Hejka wszystkim, witam was na moim kanale i w dzisiejszym odcinku y, pokażę wam, jak będą wyglądały moje przygotowania do Halloween, ponieważ dzisiaj jest ten dzień, y, który wreszcie nastał i po prostu nie mogę się go, nie mogłam się po prostu go doczekać. Y, I oczywiście będę chodziła po prostu wieczorem z moimi znajomymi y, po ulicach, y, przebrani, jak już będzie ciemniej, y, a na sam koniec pójdę też do mojej przyjaciółki na nocowanie, więc ten dzień zapowiada się po prostu y, przecudowny. Ale jeszcze przed tym y, wcześniej byłam w Lidlu i znalazłam takie mega super babeczki, które mają y, taki zielono-niebieski krem, coś takiego. Y, i jeszcze jakieś tam posypki, wyglądają mega fajnie, y, więc y, lecę z wami do kuchni, by je zrobić. No dobra, więc tak się prezentują te babeczki, tak jak wam już mówiłam, one mają... Yy, tak, się, tak powinny się prezentować, ale jak mi wyjdą, to nie wiem. Mam nadzieję, że będą w miarę podobne. Yy, I właśnie są o smaku gumy balonowej, więc zabieramy się do roboty i chyba najpierw trzeba zrobić, yy, zobaczyć, czy albo trzeba ciasto, albo krem. Ale wydaje mi się, że chyba krem. No dobra, więc najpierw się musimy zabrać za ciasto, yy, więc podejrzewam, że to będzie, że będzie trzeba dosypać tą większą torebkę. Yy, I trzeba było dać sto mililitrów oleju, sto mililitrów mleka. I teraz było jajko czy co? Yy, tak.
No dobra, w międzyczasie, kiedy robią mi się te babeczki, muszę zacząć robić tą charakteryzację, bo boję się, że po prostu nie zdążę, bo mam na to jakieś półtorej godziny maksymalnie, a jeszcze muszę skończyć te babeczki yy, i wszystko, a no ta charakteryzacja, którą sobie wymyśliłam na ten rok, jest dość skomplikowana, nie powiem, yy, bo tym razem użyję o wiele więcej rzeczy niż w poprzednich latach. Yy, ale mam nadzieję, że wyjdzie to w porządku. Robiłam już taki makijaż próbny, że tak to nazwę, yy, i wyszło bardzo fajnie, yy, więc mam nadzieję, że uda mi się to odwzorować też i tym razem. Yy, jakby co, to pewnie się po prostu nie będę patrzyła tutaj yy, w waszą stronę, bo tutaj mam yy, obok lusterko i w nie się na pewno będę patrzeć yy, praktycznie większość yy, tego czasu, yy, kiedy się będę malować. No, no i co? Zaczynamy!
No dobra, ja już tutaj zrobiłam sobie tą ranę na czole i jeszcze zrobiłam sobie taką bliznę, ale jeszcze to później sobie poprawię krwią, ale że jeszcze jestem w trakcie robienia tych wszystkich babeczek, jeszcze muszę zrobić ten krem i to wszystko, to na razie sobie nie daję tej całej krwi, która będzie mi spływała po całej twarzy, bo boję się, że ta krew jeszcze mi spłynie na te babeczki albo po prostu się ten cały makijaż rozwali. Więc jeszcze muszę zrobić właśnie te babeczki i myślę, że już chyba się upiekły, więc lecimy sprawdzić. No dobra, więc teraz zabieramy się za tworzenie kremu i mam nadzieję, że wyjdzie taki kolor, jak był na opakowaniu. Oczywiście wiadomo, że jak Halloween, no to też muszę być przygotowana na inne dzieci, albo też my może przyjdziemy, nie wiem. Więc oczywiście zakupiłam mnóstwo różnych słodyczy, które zamierzam teraz sypać do tej ogromnej miski. I mam nadzieję, że to wszystko się tu pomieści. Na razie sobie tak wrzucę, ale później to przemieszam, żeby nie były takie warstwy, żeby to wszystko było tak razem. I mam tu wszystko, jakieś lizaki, żelki, gumy, inne takie, więc teraz pewnie dam muzyczkę, bo to trochę zajmie. No dobra, więc na razie tak się prezentuje i już się zdążyłam ubrać i tak, to jest koszulka z tamtego roku, jeżeli ktoś oglądał poprzedni film z Halloween.
Ale ją trochę bardziej ulepszyłam, dodałam trochę więcej krwi, jakieś tam zarysy, jakieś inne napisy i bardziej ją podziurawiłam też w tym roku. No i jeszcze oczywiście dodałam krew tutaj na czole albo gdzieś tutaj też na poliku, ale jeszcze mam sporo czasu, bo jest dopiero szesnasta, a ja wychodzę o siedemnastej i wiem, że na pewno coś zdążę jeszcze zrobić, więc później się do Was odezwę, jak już będę, jak już będę cała gotowa po prostu. No dobra, już dołożyłam tą krew, bo już za chwilę wychodzę. No i tak jak możecie widzieć, mam takie trochę traperowe buty, rajstopy z takimi dziurami, czarną spódniczkę, taką koszulkę, jak już Wam wcześniej mówiłam. No i dołożyłam sobie tę krew, ale jeszcze czekam, aż ona tak trochę się bardziej uspokoi w tym spływaniu. I tak. Jeszcze oczywiście muszę założyć na to kurtkę, no bo byłoby mi za zimno, ale Wam nie będę tego pokazywać, bo nie chcę zasłaniać Wam tej całej koszulki, bo tak naprawdę ona robi całą robotę. No ale tak się to wszystko prezentuje i już za chwilę wychodzę. Właśnie przyszłam na nocowanie do mojej przyjaciółki, no i oglądałyśmy właśnie Pannę Młodą, gnijącą Pannę Młodą, ale już trochę praktycznie zasypiałyśmy po tym całym chodzeniu na Halloween i stwierdziliśmy, że to jest dobry czas, żeby zrobić sobie właśnie wrapy, które już wcześniej planowałyśmy, ponieważ no, byśmy się też trochę pobudziły i na pewno też jesteśmy, no, jesteśmy po prostu głodne. I jest trochę późno, więc muszę trochę ciszej mówić. Ale tak, więc zabieramy się do roboty.